Dzień dobry, z tej strony Piotr, Pasieka na Skarpie. trzeciego sierpnia dwa tysiące dwudziestego drugiego, piąta trzydzieści, środa. Co dzisiaj? Dzisiaj dostałem przesyłkę z firmy VOOX. No, firma się inaczej nazywa, ale stronę internetową mają vox kropka p l. Firma A B C. Zajmuje się produkcją różnych ciekawych rzeczy pszczelarskich i nie tylko. I co to dostałem od nich do testowania? Ano coś takiego. Powałka higieniczna. Zobaczymy, czy się sprawdzi. Pokażę, pokażę co i jak z powałką, jak to wygląda na ulu. W jaki sposób się z nią działa, no może działa. Co można z nią zrobić, jakie ma zalety, jakie wady. No okej, pokażę jedną. Że wygląda tak. Do tego w zestawie, w zestawie jest pajączek. Tu można ustawiać słoik do podkarmiania. Mamy, mamy termometr. Na pewno w jakiś sposób to funkcjonalnie pokazuje po otwarciu nawet w zimę ula, jak to wygląda. Ja próbowałem na samym początku jakieś folie, ale to wiatr podwiewa, nie, nie bardzo mi to pasowało. Później kupiłem tą taką grubą folię, nie wiem ile ona ma, dwa milimetry, jeden milimetr, nie wiem, gruba taka, ale nie wiem, czy to wina transportowa, przyszło to w jakiś sposób takie zwinięte w rulon i nawet po pół roku używania dalej to się takie odkształcone jest, więc nie bardzo y, sprawdziło mi się to, zrezygnowałem całkowicie. No zobaczymy, czy, czy przejdę na tego typu powałki, czy dalej zostanę przy drewnianych. Co tutaj słyszałem od, od producenta?
Powałka jest tak skonstruowana, że y, podobno y, nie budują dzikiej zabudowy. Są te odprowadzenia y, na wodę, że jest tak skonstruowana powałka, że woda nie ścieka po bokach ula, tylko, tylko na środek jest odprowadzana. No zobaczymy. Założę dzisiaj do uli i kolejny filmik to będzie po iluś dniach, jak to wygląda w ulu. Dziękuję. No, powałka na miejscu. I co tutaj? Jest zrobiona z grubiego, z grubego plastiku. Bardzo stabilna, jak na razie. Zobaczymy, jak przy poddawaniu e, słoików. Pajączek fajnie osadzony. Lekko wchodzi, lekko wychodzi. Tutaj są te odprowadzenia, odprowadzenia wody, żeby nie płynęło po ściankach. Także myślę, że to też fajne rozwiązanie. Termometr. Już zakładałem w innych, to rzeczywiście temperatura szybko wzrasta i jest powyżej trzydziestu stopni w silnych rodzinach. No teraz jest wcześnie rano, to jest dwadzieścia stopni. No ale myślę, że chyba zdaje egzamin. Dobra. Tak jak mówiłem, za jakiś czas pokażę po paru dniach, jak to wygląda, jak to się użytkuje, czy budują, czy nie budują. Fakt, że też pewnie w zależności jak ja tutaj jak buduję, to około trzech milimetrów zostawiam, zostawiam przestrzeni. Tak mniej więcej to skopiowałem z uli Ira Paweł, Irka, fu, Igora, przepraszam, Pawełka. Na moich powałkach, jak robiłem, no to budowały. W tej akurat nie, w tej akurat nie, ale w niektórych coś tam próbowały budować. No zobaczymy. Coś nowego. No już temperatura dwadzieścia dwa. Rośnie cały czas. Dobra. Dobry, pasieka na skarpie, Piotr z tej strony. Po paru dniach, sześć chyba.
Jak wyglądają powałki. A patrzcie, tutaj sobie osa dostała się do ula. Ja nie podnosiłem powałki. Próbuję sobie wyjść. To jest zrobiony odkład ze starą matką, lipcowy. Więc tu zaczęły budować, budować dziką zabudowę, więc dostały po bokach węzę, żeby nie budowały. Będę wyrównywał niedługo rodziny, więc dostaną trochę tutaj czerwiu, żeby była siła. Dobra, przerwa. Też pszczółki dostały dennicę higieniczną. Jest to odkład z tego roku. Tu widzę, że wilgoć jest w tym ulu. Nie wiem, czy sobie pokarm odparowują. W sumie mogłem na jakieś silniejsze rodzinki założyć. Byłoby bardziej to widoczne, czy budują, czy coś robią. A miałem też wziąć słoik, ale widzę, że tu... A nawet może pójdę, przyniosę słoiczek jakiś. Sprawdzimy, jak to by było z podkarmianiem słoiczkowym. Dobra, za chwilę wrócę. Dobra, zobaczymy, co tam ze słoikiem. Wziąłem taki największy. O, czyli on po prostu on po prostu sobie stoi, stoi centralnie na tym. No nie, no nie buja się. No czym cięższy będzie, bo będzie pełen, tym będzie lepiej to wychodziło. Okej. Myślę, że daje radę. Co tutaj jeszcze? Tu takie ulotki. Takie ulotki są do tego. Hmm. Co tutaj mamy? Temperaturę pokazuje, w jakiej, jaka jest temperatura, higiena odpowiednia, wysokość powałki umożliwia pszczołom e, czyszczenie, monitoring, no to wiadomo, widać wszystko. Wilgoć, sześć prowadnic nadaje kierunek osuszania ula, stosując kopułę przenosimy punkt rosy z ula na powałkę. No to, to, to tak jak było widać.
Jakieś tam szczegóły, ciężko mi powiedzieć. Termometr do powałki W dziesięć, W dwanaście to gwarancja wysokich skutecznych pomiarów do dziewięćdziesięciu siedmiu procent. Nie znam się na tym. Ok, wilgoć, no to, to, to już mówiliśmy, to konstrukcja. O, to to chyba... A, bo to jakieś docieplenie. Ja to tak m-, mówiłem, że tamta gruba folia to u mnie tak wyglądało, że takie wygięcie było. Ok, dobra, to tutaj to. A, tu widać, że chyba jakaś do tego przykrywka taka też, też może być. Nie wiem, może się mylę. Yy, a, to jest może ważne dla niektórych, bo ja kwasami nie leczę. Materiał odporny na wszystkie rodzaje kwasów w stosowaniu przy lecz-, leczeniu pszczół. To jest to. Co tam jeszcze tutaj gdzieś widziałem? Gdzieś czytałem, ale to widzę, że w tej ulotce chyba nie ma. O, tutaj są, kto realizował to i adres. A, kontakt do nich. A, to jeszcze też, e, e, tak sobie wymyśliłem, że dzięki temu, że tutaj, mm, dostałem do testowania, mm, te powałki, e, zaproponowałem firmie, że, e, jak chcą, to ja na dole filmu w opisie, e, będzie kod, kod, e, rabatowy dla Was. Będzie tam wszystko opisane, ile ewentualnie możecie taniej kupić, e, wbijając nasz koszt, kod. No, może akurat kogoś te powałki zainteresują, także w opisie filmu będzie można znaleźć, e, odnośniki do stron, e, s-, do sklepów, gdzie można kupić i, e, rabat, który też tam będzie opisane wszystko w filmiku, jak dla zainteresowanych. No dobra, to tyle. No dobra, <clears throat> obiecany konkurs pierwszy z cyklu. Myślę, że na sto, sto powałek do testowania. E, zrobimy dziesięć konkursów co tydzień. dziesięć osób, które, e, odpowiedzą poprawnie, e, dostaną od producenta, mm, czy zostaną wysłane na adres, to później uzgodnimy w prywatnych jakichś wiadomościach, będziecie podawali, mm, adres, e, wysyłki. No i co tutaj? A tu już zaczynam podkarmiać, także słoiki stoją ok. Bo to na razie, e, nie we wszystkich rodzinach, e, podkarmiam, e, rozwojowo. Za-, w sumie zacząłem. E, dzisiaj posprawdzam w tych rodzinach, w których nie karmię, bo myślę, że już ta nawłoć, może nie to, że się kończy, ale chłodniej się już robi, noce chłodniejsze. E, w lasach, tam gdzie cień, to nawłoć dopiero będzie, e, kwitła, ale to w sumie bardziej, e, już będzie dla nich, <laughs> na pewno nie towarowo. Pyłku se przyniosą trochę jedzenia. Dobra, nie przedłużając.
Słoiczek zabieramy i, i co tutaj? Gdzieś tam w ostatnim filmiku ktoś się pytał, czy widać, czy yy, dobrze, tam będzie widać, czy yy, przy odrywaniu zakitowanej mocno powałki yy, może ona pęknąć. Także zrobimy jakąś próbę. No wiadomo, ja nie mam tutaj zakitowanej powałki, szczególnie że to jest odkład z tego roku, nie jest on jakiś tam super silny, więc tutaj to odejdzie normalnie. Woda się skrapla, bo odparowywały pokarm. To jakie będzie pytanie? No tak jak tu mówiłem, problem dla niektórych może być z odrywaniem, jeżeli mocno przykitują, że popęka. No okej, no w sumie może tak być, więc pytanie. Czy jeżeli zegnę tą powałkę w pół, ważę sto kilo prawie i zacznę po niej skakać zgiętej w pół, to czy pęknie? No i tak jak mówiłem wcześniej, poprawne odpowiedzi zostaną przez producenta nagrodzone. Dobra, no to tyle. Zapraszam do odpowiedzi.